Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kołpaki 2017. Dzisiaj jestem właśnie w Zakopanym. Jestem bardzo w pięknym domku. Jak widać, góry są. W tym domu mieszkam, szczególnie w pokoju. No. Fajnie jest. Polecam, żeby wszyscy tutaj przyjechali. Tam jest mój samochód, jak to zawsze. No i piękna jest. Piękna jest okolica. No i cóż, wszyscy chcieli zobaczyć moją twarz. No i pomyślałem, że dla was, jeśli dobijecie jeszcze 15 dodatkowych subów i łapek w górę, to się nagram i pokażę wam moją twarz. A dobra, nieważne, od razu wam pokażę. Przygotujcie się. 3, 2, 1. No elo, elo, jestem Kołpaki 2017, najlepszy zbieracz kołpaków. Dzisiaj znalazłem kolejne kołpaki. Jak wrócę z tymi kołpakami, to nagram je, ale dopiero co w domu, bo jestem na 3 dni. No i cóż. Fajne są te właśnie okolice. Chyba sobie tutaj kiedyś zamieszkam. Oho, no proszę. Mają koło to samo co ja. To właśnie koło osób ratunkowe. Mam tutaj fajnie. Jest trampolina, hamak, domek na drzewie. No i cóż. Mega jest. Polecam to miejsce. Najlepsze moim widzom. Oczywiście, jeśli Bąbel będzie to oglądać, to dawajcie mu też suby i łapki w górę. To najlepszy youtuber. Trzymajcie się, no i cześć!